Wytęsknić stary obraz wiszący na ścianie. Wytęsknić momenty, które poruszyły serce. Wytęsknić czasami wstrzymane słowa podczas dawnych rozmów. I wytęsknić, składając rozbite kawałki bólu i cierpienia. Chcę uciec, jednak zanim to zrobię. Łatwo rzucę z siebie cierpienie o ścianę, a z trudem przestanę się mazać i poskładam na kawałki. Wyrzucę w kosz niepotrzebne wspomnienia, a zostawię samą pamięć o tamtych osobach. Popiję wodą, zagryzę muzyką, ale czy to coś da? Może lepiej będzie wyjść na zimową aurę i zasnąć, że nikt mnie z przyjaciół nie chce. Właśnie z taką muzyką oswajam się. Proszę Cię, Boże, wyciągnij do mnie pomocną dłoń. Tylko Ty możesz mi pomóc tak bardzo. Pomocna dłoń. Zaprosić do, do swojego serca zastępcze osoby. Wyprosić niechciane lisy. Wypuścić z pokoju złe wspomnienia i potem wytęsknić wszystko od nowa. Chcę uciec, jednak zanim to zrobię. Łatwo rzucę z siebie cierpienie o ścianę, a z trudem przestanę się mazać i poskładam na kawałki. Wyrzucę w kosz niepotrzebne wspomnienia, a zostawię samą pamięć o tamtych osobach. Popiję wodą, zagryzę muzyką, ale czy to coś da? Może lepiej będzie wyjść na zimową aurę i zasnąć, że nikt mnie z przyjaciół nie chce. Właśnie z taką muzyką oswajam się. Proszę Cię, Boże, wyciągnij do mnie pomocną dłoń. Tylko Ty możesz mi pomóc tak bardzo. Spraw, że wszystko znów nabierze sensu. Obetrzyj z całej siły me łzy. Zamień moje złe wspomnienie na dobre. Wyciągnij do mnie pomocną dłoń. Niech zła aura pójdzie precz, a zostanie ta dobra. Ach, pomocna dłoń. Pomocna dłoń.